W Łodzi wypłyną na ocean smaków.
Prace manualne to nie moja tak. działka.
Jest para na jaja. Każdy z nas to lubi. Ostro wyszło.
Jaram się.
Złote sztućce.
Elegancja Francja.
A wy macie dzieci?
Właśnie nie. Możemy wam po jednym oddać.
No!
Nie, nie, nie.
Ja to wyrzucę.
Przepraszam cię.
Trochę suche, ale dobre.
Ugotowani w parach. Nowy odcinek w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Siła jest niezwykła. Rozwój jest niezwykły. To, co niezwykłe, zaczyna się od naszej formuły Nan Opti Pro Plus dwa z oligosacharydem mleka kobiecego i immunoskładnikami wspierającymi odporność. Nan. Żywienie dla przyszłości. Wsparcie odporności.
W mojej firmie się nie rozdwoję. Potrzebuję wsparcia.
Wsparcie mamy od ręki. Teraz dla firm w Play mamy dwa abonamenty w cenie jednego.
Dwa abonamenty w cenie jednego?
Tak, już od czterdziestu pięciu złotych netto miesięcznie.
I po to właśnie przyjechałem.
Przenieś firmę do Play. Teraz dwa abonamenty w cenie jednego już od czterdziestu pięciu złotych netto miesięcznie. A do tego dokup Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra pięć G w supercenie, bo w Play płacisz mniej.
Play. I teraz można prowadzić biznes.
Robi się nerwowo? Nie daj się. Codziennie bierz lek Magne B sześć Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Nowy ekspres Eletta Explore od DeLonghi. Odkryj ponad pięćdziesiąt gorących i zimnych napojów kawowych. Dzięki technologiom spieniania mleka na zimno i cold brew przygotujesz mrożone cappuccino, espresso na zimno i wiele innych. Nowa Eletta Explore.
Perfetto.
DeLonghi. Perfetto. Od ziarenka do filiżanki.
Pacjenci często skarżą się na nawracające problemy w jamie ustnej. Przeważnie są to afty, ale również pleśniawki lub drobne urazy. Zawsze w takiej sytuacji polecam im Dezaftan. Dezaftan wytwarza warstwę chroniącą przed podrażnianiem zmiany, dzięki czemu natychmiast łagodzi ból. Do tego Dezaftan przyspiesza gojenie ran, przez co urazy szybciej znikają. Moim zdaniem Dezaftan to najlepsze rozwiązanie. Dezaftan. Szybki sposób na afty.
Gdyby szkolne przedstawienia wyglądały tak, Airwaves nie byłby potrzebny, ale bywa inaczej. Dlatego doładuj się mentolowym odświeżeniem. Airwaves. Odśwież swój umysł, nie tylko swój oddech.
O walizce zapomniałam dzisiaj. Zostawiłam w niej mojego misia. Na szczęście z pomocą rogatka odzyskałam ją i niedźwiadka.
Gdy w podróż się udajemy,
swojego bagażu dobrze pilnujemy.
A gdy na półce go umieszczamy, dla innych miejsce pozostawiamy. Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Oj, nie zawsze tak dobrze spała. Stres, ciężki dzień i bezsenność. Próbowała różnych środków i nic. Aż odkryła Dorminox. Dorminox działa w trzydzieści minut i poprawia głębokość snu. To pierwszy lek nasenny bez recepty z doksylaminą. Nie uzależnia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dorminox. Siła dobrego snu. A teraz oszczędzasz.
I've been traveling through memories of my life, learning something new each and every time. On my way, on my way, on my way.
Grand Canyon.
Byłem na wakacjach.
A we wnętrzu ziemi byłeś?
Czy bliżej, czy dalej, jesteśmy na ty.
W Grodzisku Wielkopolskim kryzysowa sytuacja.
Musieliśmy wziąć kredyt sto tysięcy.
No i to jest problem. Mięso jest trochę twarde. Nie można powiedzieć, że to danie jest udane.
Magda Gessler stworzy przepis na sukces.
Jest czysto. Co was trafiło, że jesteście tutaj?
Miłość.
Jestem fryzjerką.
Jestem muzykiem.
Masz być Macedończykiem od A do Z i wtedy wygrasz.
Opa!
Kuchenne rewolucje. Nowy odcinek w czwartek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Sponsorem programu jest producent Acustone, sprayu do higieny uszu z naturalnymi olejami. Acustone.
Hey. You hear the news?
Słyszałaś nowinę? Jaką?
Bypass.